Witajcie, dzisiaj będzie filmik nagrywany ze szpitala, z Centrum Zdrowia Dziecka, bo jestem tutaj z Aleksem na terapii metodą Tomatisa. Taka terapia zajmuje cztery miesiące. W każdym miesiącu są po dwa tygodnie, kiedy są zajęcia, a w zasadzie to słuchanie. I to jest tak, dwa tygodnie, przerwa miesięczna, dwa tygodnie, dwa miesiące przerwy i znowu dwa tygodnie. A taka jedna sesja za, zajmuje godzinę dwadzieścia, tak? My w tej chwili kończymy ten pierwszy etap, czyli pierwszy tydzień, a w którym no, bałam się, że będą te dzieciaki musiały siedzieć w tych słuchawkach, że będzie niewygodnie. Też pani jak kwalifikowała nas, to mówiła, że jest trochę mały, bo on w styczniu sześć lat skończył, a teraz mamy luty, a w zasadzie początek marca, więc no sześć lat, bo jest dzieci czwórka na, taki, na takiej terapii. I akurat u nas to są sami chłopcy i chłopcy starsi od Aleksa, bo to jest pierwsza, druga klasa, tak, wczesnoszkolna, a on jeszcze jest w przedszkolu. Natomiast tutaj to moje obawy się nie sprawdziły. Bardzo chętnie chodzi i ja się bałam, że będą musieli siedzieć jak trusie na tych um, wszystkich zajęciach. Nie. Są klocki, są rysunki, są gry, tak? Tylko jest po prostu warunek, żeby nie zdejmowali słuchawek, tak? E, opinię tak przejrzałam wstępnie, no bo ponieważ to jest pierwsza taka terapia, której nie prowadzimy w domu, tylko na zewnątrz szpitalu, bo przy Johansenie dostawaliśmy słuchawki, dostawaliśmy płyty, tak? I sami pracowaliśmy w słuchawkach, natomiast tutaj <clears throat> w zasadzie to zostawia się dziecko, pani bierze całą grupkę i za tę godzinę dwadzieścia oddaje. No Aleksa dwie, trzy minuty wcześniej czasami, bo zdejmuje słuchawki, więc też taka metoda, że nic na siłę, tak? Natomiast i chodzi zadowolona i widzę, że też ta grupa już się troszkę zintegrowała. Rozmawiać oczywiście nie mogą, ale w jakiś tam sposób razem się bawią. My jak zaczęliśmy, no i oczywiście badanie wcześniej miał rok wcześniej, myślę, że aż tyle się nie czeka w Centrum Zdrowia Dziecka, natomiast tutaj był wymóg, żeby miał te sześć lat skończone, tak żeby już można było się dogadać, żeby siedział, nie wychodził, nie przeszkadzał innym dzieciom. To na tej zasadzie. Natomiast po tych dwóch tygodniach, bo dzisiaj jest czwartek, piątek będzie ostatni dzień tej pierwszej tury, tak? Bo mamy marzec, luty, marzec, końcówka kwietnia i ostatnia, i ostatnia taka sesja dwutygodniowa jest pod koniec lipca, tak? Czyli to jest tak jakby trzydzieści zajęć I dwa są te miesiąc po miesiąc, miesiąc, miesiąc przerwa, a ostatni jest po dwóch miesiącach. Taka sesja też znowu dwutygodniowa, bo ona jest przypominająca. Ona jest jakaś taka utrwalająca to wszystko, co w tych poprzednich jakby mózg przyswoił. Ja też nastawiłam Aleksa, że on będzie lepiej po tym mówił, będzie lepiej rozumiał i takie efekty dość szybko były zauważalne, że się chętniej porozumiewa w domu i więcej mówi. Natomiast też, co mnie zdziwiło, dwa, dwie godziny wcześniej chodzi spać. Tak jakby albo, albo jest troszkę przemęczony i może już potem nie chodzimy do przedszkola, bo ja też zanim bym dojechała z tego Międzylesia, no to pewnie już nie byłoby warto go oddawać. Poza tym no też, żeby się nie przebodźcowywał już po takiej sesji, bo to jest też pewnie dla mózgu konkretna dawka informacji, które musi poukładać. Tak? No jakby chętniej sięgał do tego swojego, do tej swojej pamięci, moim zdaniem się lepiej werbalizuje, natomiast na takie pełne efekty, no to wiadomo, trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. W każdym razie, jeśli ktoś ma podejrzenia, że może być jakiś problem z przetwarzaniem <clears throat> centralnym, bo tu w badaniu mu wyraźnie wyszedł ten problem, poza, poza zaburzeniami ze spektrum. I takie badanie jest też robione przed, przed tą terapią Tomatisa, tak? Więc to też się trzeba liczyć, że, że na pewno konsultacja i co najmniej jedna albo dwie wizyty w szpitalu. Natomiast no, moim zdaniem warto spróbować. Ja prawdopodobnie w lipcu albo na początku sierpnia, tak, jakieś takie podsumowanie staram się, postaram się zrobić w odrębnym filmiku. Natomiast dla osób, które są zainteresowane, to takie najważniejsze informacje zawarłam, jak to wygląda, jak to przebiega i z tego co wiem, to jedna grupa jest dziewiąta, dziesiąta dwadzieścia rano, bo mówię to tak, trzeba liczyć mniej więcej półtorej godziny taką sesję przez um, miesiąc, przerwa, miesiąc, przerwa i potem za dwa miesiące znowu. A, czyli dwutygodniowe, żeby, żeby nie pokręcić, dwutygodniowa sesja w miesiącu, potem miesiąc przerwy, następna dwutygodniowa sesja w miesiącu, codziennie po godzinę dwadzieścia, dwa miesiące przerwy i ostatnia znowu dwutygodniowa przypominająca. E, tak więc no to trzeba liczyć się z tym, że no to jednak te prawie pół roku z życia jest wyjęte, natomiast z tego co rozumiem, to tutaj w przypadku pracujących osób też są zwolnienia wydawane lekarskie. Tak. I tak jak rozmawiałam z innymi mamami, To na przykład pani mi tutaj powiedziała jednego z chłopców, że ona też sobie wywiad na własną rękę przeprowadzała i że w przypadku mowy, zaburzeń mowy, zaburzeń uwagi dobrze działa bardzo Tomatis, może nawet lepiej niż Johansen, ale to też ciężko mi, że tak powiem, formułować takie opinie, bo to jest bardzo indywidualne. Natomiast mówię, na ten moment to, co mi przychodzi do głowy, to jest wszystko, natomiast jeszcze po zamknięciu całej terapii pod koniec lipca postaram się takie podsumowanie, co zauważyłam, jakie, jakie były efekty, to Wam wrzucić. Ja też, jeśli chodzi o Aleksa, to zastosowałam taką technikę, że zanim, jak już wiedziałam, bo do mnie zadzwoniono w grudniu, pod koniec grudnia, przed świętami ubiegłego roku, a e, zaczęliśmy w lutym, tak? Czyli ja dwa miesiące wcześniej wiedziałam, że taka sytuacja będzie i że on na taką terapię będzie chodził. E, I wtedy zaczęłam go przygotowywać, już, że nie będzie chodził do przedszkola, natomiast będzie tylko słuchanie z innymi dziećmi robił przez jakiś okres czasu. W tym momencie jakbym mu powiedziała, że cztery czy pięć miesięcy, to ja nie wiem, czy to dla niego by było jednoznaczne, jak dla dorosłego człowieka. To rozrysowaliśmy sobie po prostu kalendarz, zaznaczyliśmy, które dni będzie chodził, które nie. I powiedziałam, że to, to, taka terapia to każdemu pomaga na to, żeby lepiej mówił. I być może tak, też jakby go nastawiłam na to, że on sam się przekonał, że tyle zachodu jest, bo trzeba jechać do Międzylesia, tak kawałek drogi, a tak, nie idziemy potem do przedszkola, więc wiadomo, że taki <clears throat> odmienna sytuacja jest i, i od tej rutyny się na jakiś czas odbiega, więc jakby wykorzystując to, wzmocniłam po prostu ten potencjał. Być może dlatego te efekty, między innymi oczywiście, dlatego te efekty też widać lepiej, tak? Na ten moment to już niewiele mi przychodzi do głowy, słuchajcie, a wszystkich, którzy odsłuchują materiał, pozdrawiam. No i życzę jak najlepszej, najlepszych efektów pracy z dziećmi. Trzymajcie się, pa!